Odczuwasz te sygnały w swoim ciele, gdy to się dzieje. Szokujące. Duchowość zawsze była tematem, który budził ciekawość i fascynację milionów ludzi na całym świecie. A kiedy mówimy o postaciach takich jak Ojciec Pio, słynny włoski ksiądz znany ze swoich mistycznych wizji, stygmatów i cudów, uwaga wzrasta jeszcze bardziej. Jego słowa brzmią do dzisiaj, niosąc ze sobą mądrość i tajemnice, ujawniając prawdy, które wielu woli ignorować. W tym tekście zgłębimy jedną z jego najbardziej intrygujących refleksji. Odczuwasz te sygnały w swoim ciele, gdy to się dzieje. Szokujące, ale jakie to są sygnały? Co one oznaczają? I przede wszystkim, jak możemy je rozpoznać, zanim będzie za późno? Przygotuj się, aby zanurzyć się w świat, w którym wiara, nauka i intuicja splatają się, ujawniając przesłania, które mogą zmienić twoje życie na zawsze. Kontekst duchowy Ojca Pio. Zanim zagłębimy się w samo sedno sprawy, kluczowe jest zrozumienie, kim był Ojciec Pio i dlaczego jego słowa nadal mają tak duży wpływ. Urodzony w 1887 roku w małej miejscowości Pietrelcina we Włoszech, Francesco Forgione, pierwotne imię duchownego, od najmłodszych lat wykazywał głęboką więź z boską mocą. Wstąpił do zakonu braci mniejszych kapucynów i stopniowo zaczął doświadczać zjawisk nadprzyrodzonych, które wykraczały poza jakiekolwiek logiczne wyjaśnienia. Pomiędzy najbardziej znaczące wydarzenia należy pojawienie się stygmatów, ran podobnych do tych, które Jezus otrzymał podczas ukrzyżowania, które pojawiły się na jego rękach, nogach i prawym boku w 1918 roku. Ponadto twierdził, że widzi aniołów, świętych, a nawet samego Jezusa i Marię. Jego przepowiednie były dokładne, a jego rady duchowe zmieniały życia. To właśnie w tym kontekście Ojciec Pio dzielił się naukami, które przekraczały czas i przestrzeń. Jedna z tych nauk mówi o sygnałach fizycznych, które występują, gdy coś niezwykłego, czy to pozytywnego, czy negatywnego, ma się zaraz wydarzyć. Ale co dokładnie miał na myśli? Sygnały fizyczne, most między ciałem a duchem. Według słów przypisywanych Ojcu Pio, nasze ciało działa jak czuły odbiornik dla niewidzialnych energii, które przenikają wszechświat. Innymi słowy, jesteśmy czymś więcej niż tylko materią. Jesteśmy istotami duchowymi zamieszkującymi tymczasowe ciała. Gdy coś ważnego ma się wydarzyć, czy to transformacja osobista, ostrzeżenie boskie, czy nawet katastrofa globalna, nasze ciało reaguje w określony sposób. Te sygnały mogą się różnić w zależności od osoby, ale niektóre powtarzające się wzorce zostały zidentyfikowane przez lata. Poniżej omówimy główne z nich. Pierwsze: dreszcze lub gęsia skórka. Często, zanim ktoś otrzyma ważną wiadomość lub będzie świadkiem znaczącego wydarzenia, ludzie donoszą o niewytłumaczalnych dreszczach. Ta reakcja fizyczna może być interpretowana jako odpowiedź autonomicznego układu nerwowego na zewnętrzne wibracje. Dla ojca Pio był to jasny znak, że coś większego miało się wydarzyć. Wyobraź sobie, że spokojnie spacerujesz i nagle odczuwasz dreszcze przebiegające po plecach, nawet w ciepłym otoczeniu. To zjawisko nie powinno być ignorowane, ponieważ może być ostrzeżeniem wysłanym z planu duchowego. Drugie, niewytłumaczalny ból głowy. Kolejnym powszechnym objawem wspomnianym przez tych, którzy studiują nauki Ojca Pio, jest nagły i intensywny ból głowy. W przeciwieństwie do bólu spowodowanego czynnikami fizycznymi, jak złe postawy lub zmęczenie, te bóle wydają się pojawiać znikąd i szybko znikają. Według niektórych interpretacji symbolizują one przeciążenie duchowe, innymi słowy, twoje ciało próbuje przetworzyć informacje, które jeszcze nie są jasne dla twojej świadomej myśli. Trzecie, zmiany w tętnie. Jeśli kiedykolwiek poczułeś, że twoje serce bije szybciej bez oczywistego powodu, wiedz, że to również może być znak. Wiele relacji sugeruje, że zmiany w rytmie serca występują, gdy zbliżamy się do decydujących momentów w naszej podróży. Dla niektórych ten wzrost częstości akcji serca może oznaczać strach lub lęk, podczas gdy dla innych reprezentuje czyste podniecenie przed nieznanym. Ojciec Pio zwykł mówić, że serce jest bramą duszy i że każda zmiana w nim powinna być obserwowana z szczególną uwagą. Czwarte, mrowienie w dłoniach lub stopach. Mrowienie w kończynach, zwłaszcza w dłoniach i stopach, to kolejny szeroko omawiany znak. Ten rodzaj odczucia zwykle występuje, gdy następuje transfer energii między różnymi planami. W przypadku ojca Pio, sam doświadczał stałego mrowienia, które wiązało się z jego wizjami i komunikacją z boską mocą. Jeśli zaczniesz to regularnie odczuwać, być może otrzymujesz subliminalną wiadomość, że musisz działać lub podjąć ważną decyzję. Piąte, nagła senność. Czy kiedyś zdarzyło ci się być całkowicie rozbudzonym i nagle poczuć nieodpartą chęć spania? Może to być coś więcej niż zwykłe zmęczenie fizyczne. Zgodnie z naukami duchowymi, nagła senność może być formą ochrony przed gęstymi lub negatywnymi energiami otaczającymi określone środowiska lub sytuacje. Ojciec Pio ostrzegał, że w momentach krytycznych nasze ciała szukają schronienia we śnie, aby uniknąć uszkodzeń emocjonalnych lub duchowych. Interpretacja naukowa versus duchowa. Choć te sygnały mogą brzmieć mistycznie, istnieją naukowe wyjaśnienia, które potwierdzają część tych doświadczeń. Na przykład, współczesna medycyna rozpoznaje, że ludzkie ciało jest wysoce wrażliwe na zmiany środowiskowe i emocjonalne. Układ nerwowy współczulny i przywspółczulny współpracują razem, aby utrzymać równowagę wewnętrzną, a każde zakłócenie tego balansu może skutkować symptomami takimi jak dreszcze, bóle głowy lub zmiany serca. Jednak podejście duchowe idzie dalej niż biologiczne. Sugeruje, że te sygnały nie są wyłącznie fizyczne, ale raczej manifestacją głębokiego połączenia między ciałem, umysłem i duchem. Gdy coś znaczącego ma się wydarzyć, czy to transformacja osobista, nieoczekiwane spotkanie, czy nawet tragedia, nasze ciała działają jak anteny, które odbierają te subtelne energie. Jak rozpoznać i interpretować te sygnały? Teraz, gdy lepiej rozumiemy sygnały wspominane przez Ojca Pio, pojawia się kolejne kluczowe pytanie. Jak powinniśmy się z nimi obchodzić? Oto kilka praktycznych wskazówek. Słuchaj swego ciała, zwróć uwagę na sygnały, które wysyła twoje ciało. Zapisuj je w dzienniku, aby zidentyfikować wzorce w czasie. Praktykuj medytację. Medytacja pomaga oczyścić umysł i połączyć się z planem duchowym. Podczas tych praktyk możesz otrzymać wgląd w znaczenie sygnałów, które doświadczasz. Módl się lub odprawuj modlitwy. Dla religijnych osób modlitwa jest potężnym sposobem na uzyskanie boskiego przewodnictwa. Nawet jeśli nie jesteś związany z żadną konkretną religią, poświęcenie chwili ciszy i wdzięczności może pomóc w dostrojeniu twoich energii. Skonsultuj się z profesjonalistami. Jeśli objawy są uporczywe lub towarzyszy im silny dyskomfort, poszukaj pomocy medycznej. Pamiętaj, że nie wszystko jest koniecznie duchowe. Czasami problemy fizyczne mogą maskować się jako mistyczne sygnały. Ufaj intuicji. Wreszcie, ufaj swojemu instynktowi. Jeśli coś w tobie mówi, że te sygnały mają większe znaczenie, prawdopodobnie tak jest. Podsumowanie. Ważność bycia czujnym. Słowa Ojca Pio nadal inspirują pokolenia, ponieważ poruszają uniwersalne kwestie: kim jesteśmy, jaki jest nasz cel i jak możemy połączyć się z czymś większym niż my sami. Sygnały fizyczne opisane tutaj nie są tylko ciekawostkami. Są przypomnieniem, że jesteśmy częścią nieskończenie złożonej i pięknej kosmicznej tkanki.
Więc następnym razem, gdy poczujesz dreszcze, bóle głowy lub niewytłumaczalne mrowienia, zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Może wszechświat próbuje ci coś powiedzieć, coś szokującego, zaskakującego i, przede wszystkim, transformatywnego. I co teraz? Czy jesteś gotowy słuchać?